Cześć! W dzisiejszym filmie postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie zadane w tytule. Cichy brzęczyk. Czy coś takiego istnieje? Przez kilka lat myślałem, że nie. Próbowałem JBL Pro Silent, produkty Eheima, Sery, Tetry, HP-tu, Hiley, no przeróżne, nawet Aqualightera. Nawet Aqualightera, no. I nic, i dalej mnie to nie zadowalało. Dalej, no, oprócz rozbijających się pęcherzyków powietrza, bulgotania, było słychać właśnie brzęczyk. Obecnie moje dwa regały z akwariami znajdują się w sypialni, więc znacznie utrudniało to użycie brzęczyka. Potrzebę używania brzęczyka tak naprawdę udało mi się dość mocno zminimalizować. W zasadzie tylko w akwariach tarliskowych przy narybku używam filtrów gąbkowych, no ale było to dość głośne ze względu właśnie na te wszystkie brzęczyki. No i w końcu trafiłem na brzęczyk, który jest cichy, jest polskiej produkcji, to też bardzo ważne i możecie go dostać w zasadzie w większości sklepów. Brzęczyk tak naprawdę najpierw znajomy w sklepie zoologicznym mi wypożyczył. Po testach w zasadzie już na drugi dzień poszedłem i zapłaciłem mu za ten brzęczyk. W tej chwili posiadam już 3 sztuki tego brzęczyka, bo po jednym na regał plus jeden do wylęgania artemii. Jestem bardzo zadowolony z tego brzęczyka. Jesteście ciekawi, o jakim brzęczyku mówię? Proszę bardzo. OXYPRO AQUAEL. Naprawdę bije wszystkie inne brzęczyki w 100%, jeśli chodzi o ciszę. Coś niesamowitego. Nie jest to bardzo wydajny brzęczyk. To jest zaledwie 150 litrów na godzinę, ale w zupełności wystarcza do uruchomienia 5 filtrów gąbkowych, obsłużenia pewnie z dużym zapasem dwóch reaktorów do wylęgania artemii. Także w zupełności jest wystarczający. Wolę mieć kilka brzęczyków i ciszę, niż mieć jakiś większy brzęczyk i powiedzmy sobie mieć głos, po prostu mieć hałas w sypialni. No, nie o to chodzi. Słychać też w sypialni wszystkie inne urządzenia, które działają w akwariach, jakieś pompki, filtry, głowice, nie głowice, więc nie chcę dokładać kolejnego elementu. I tak właśnie dzięki temu właśnie pojawił się ten oto brzęczyk u mnie w domu, zagościł na stałe. Tak jak wspomniałem, mam już 3 sztuki, każda sztuka chodzi cicho. Jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie, nawet jak tu rozmawiamy, to ten brzęczyk działa cały czas i go praktycznie nie słychać.
Wyjście jest w tej chwili zdławione. Ja rozkręcę go i sobie w zasadzie słychać szum powietrza. O. Teraz minimalnie i coraz głośniej. Ale wystarczy, że założymy do tego filtra jakieś obciążenie i ten hałas znika. No, tu jest kwestia też tak naprawdę powierzchni, na której stoi, ale przy przyłożeniu obciążenia w zasadzie jest niesłyszalny. Naprawdę jest niesłyszalny w porównaniu z tymi wszystkimi brzęczykami, które wypróbowałem. Równie cichy był chyba tylko Aqualighter, ale Aqualighter w zasadzie zepsułem. Zepsułem go, bo nie wiedziałem, że nie można dławić powietrza, które on wytwarza. Natomiast tutaj z tym brzęczykiem nie ma problemu. Jest cichy, ma regulację ilości mocy, więc tak naprawdę nawet nie musimy mieć żadnych zaworków, żeby regulować tą moc. Wystarczy pokrętło na samym brzęczyku. Brzęczyk pobiera tylko 2 W prądu. Może nie należy do najtańszych, ale przy zestawieniu z podobnymi cenami JBL Pro Silent jednak OxyPro wygrywa. Także tak, jest cichy brzęczyk, jest wyprodukowany w Polsce. Gorąco go Wam polecam, bo naprawdę, naprawdę wreszcie jest coś cichego. Ten brzęczyk już trochę na rynku jest, jak gdyby podchodziłem z dużą dozą ostrożności do niego, ale tutaj dzięki właśnie temu, że pan Bogdan wypożyczył mi ten filtr, mogłem go przetestować. Okazało się, jak on jest cichy. Że z czystym sumieniem mogę go Wam polecić. Jeśli potrzebujecie używać do filtrów gąbkowych, na przykład przy krewetkariach, świetna, świetna sprawa. Czy do wylęgania artemii też bez problemu. Wreszcie jest coś, co jest ciche i można tego używać normalnie w mieszkaniu bez żadnego uciążliwego brzęczenia. Jak zauważyliście, ten tydzień stoi recenzjami. Wcześniej była to recenzja skimmera, teraz tego brzęczyka. To są obydwa produkty, których osobiście używam. Używam ich od jakiegoś czasu. Jestem przekonany do tych produktów i takie też recenzje będą co jakiś czas na kanale się pojawiać. Jeśli film Wam się podobał, jeśli chcecie tego typu filmów na kanale, zapraszam do dania łapki w górę. Jeśli film Wam się nie podobał, bo nie chcecie tego typu filmów, zapraszam do dania łapki w dół. Oczywiście subskrybujcie, bo to napędza mnie do działania. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam. Cześć!